No to wstaliśmy. Właśnie idziemy na zbiórkę. Idziemy. Buenos dias. I czeka na nas jakieś auto. Mam nadzieję, że to to. Już wam wszystko tu wyjaśnię.
Aquí, dale,
No to ja wyjaśnię. Słuchajcie, właśnie jedziemy na wycieczkę do parku Manuel Antonio. Jest to park bardzo popularny w Kostaryce, ponieważ w 2011 roku magazyn Forbes określił go jednym z najpiękniejszych parków na świecie. Jest to jednocześnie jeden z najmniejszych parków w Kostaryce. Mamy nadzieję, że uda nam się zobaczyć jakieś zwierzaki, ponieważ żyją tam ary, leniwce, małpy, kapucynki, ale o to raczej nie musimy się martwić.
The place, we're gonna stay there for 10 minutes. Okay, 10 minutes. Mangas, we've got mangas and mangoes. Huh? The mangas for the...
Pierwszy postój na lokalne owocki. Ale mnie to jednak mega zachwycają te ciężarówki. Jak w GTA. No i co?
Fajne powietrze jest. Takie tropikalne.
No muszę nagrywać te ciężarówki.
Yeah, it's but it's soft. It's very sweet, but at the same time,
Piña, papaya y sandía.
Kupiliśmy sobie właśnie owocki. Tutaj mamy papaję, arbuza i ananasa. Może nie jakieś wyszukane, ale jesteśmy ciekawi, czy jest różnica w smaku pomiędzy tym, co mamy w Polsce, a tym, co jest tutaj. No to ja zacznę od arbuza. To będzie udany wyjazd. <laughs> Ciekawe te owoce. Trudno zapamiętać wszystkie nazwy, ale mam nadzieję, że większość z nich uda się spróbować. Ten owoc nazywa się maranion i to jest ten tutaj taki zabawny. Jak kwaśny.
Agarramos las semillas y las ponemos encima. With the benefits. So each of those, the benefits. For example, the sloth, for example.
Dojechaliśmy na śniadanie i ciekawostka. Co zabija najwięcej ludzi na Kostaryce? Pająki? Może jakiś rekin? Nie.
Kokos, który spada z drzewa. I to śniadanie w takich okolicznościach. Lala sobie rozmawia z panem, który też z nami jedzie do parku. Pan jest z Brazylii.
Nasze pierwsze śniadanie na Kostaryce. Mamy tradycyjne gallo pinto, co oznacza w tłumaczeniu pstrokaty kogut i to jest po prostu ryż z fasolą. Mamy wołowinkę i po raz pierwszy również spróbujemy smażonego platana. Do picia soki pomarańczowy i sok z mango. Wygląda fajnie, zobaczymy, jak będzie smakować.
7:30 już po śniadaniu. Co zrobiło na śniadaniu u Ciebie największe wrażenie?
Platan. O, jaki pyszny. O, gekon leci. <laughs> Pierwsze egzotyczne zwierzę spotkane. Nie, wczoraj spotkaliśmy na wieczornym spacerze szopa, jak buszował w śmieciach.
Liść mnie zaatakował.
Liść.
Liść mnie zaatakował. Aha.
Właśnie jesteśmy na moście krokodyli, ponieważ w rzece jest ich całkiem sporo i szukamy samca alfa, który ma swoje imię, Tyson.
Pamiąteczki przy rzece. Słabe. No i mamy ocean spokojny. Idziemy dalej.
De plana y baja. Ah, sí, plana y baja.
No, myślałem, że Sri Lanka była zielona, ale chyba Kostaryka zaczyna wygrywać tym zielonym kolorem. Jesteśmy przed wejściem do Parku Narodowego Manuel Antonio, który za chwilę będziemy zwiedzać. I zapraszam na spacerek razem ze mną.
Okay, pay attention to the color of this, the water.
Pan znalazł ciekawostkę. Gdzieś tam jest jaszczurka Jezusa Chrystusa, która wygląda, może wam ułatwię, wygląda tak. I ten pan wypatrzył tę jaszczurkę w krzokach tam.
A ten kolor wody wynika z minerałów. Wygląda to dla nas może nienaturalnie, ale rzeczywiście to wynika z tego, jakie minerały tutaj są.
Oh, okay. The beauty of all male.
W Parku Manuel Antonio udostępniono dla turystów niecałe 7 km² do zwiedzania. Cała reszta jest do dyspozycji zwierząt, a mimo to pan przewodnik powiedział, że jest to park, w którym rzeczywiście najłatwiej można dostrzec te tutaj zwierzątka egzotyczne. No i ruszamy na poszukiwania. Mówi się również, że to jest jeden z najbardziej zatłoczonych parków, ale jakoś bardzo tego nie odczuwamy. O, coś znaleźliśmy. I będziemy jeszcze szukać squirrel monkey, czyli małpeczki wiewiórczej. Saimiri?
Squirrel and white face. Okay. Mono, ardilla y cara blanca.
No i tam gdzieś w drzewach jest nasz pierwszy leniwiec, który mogliśmy zobaczyć dzięki przewodnikowi i temu, że ma lunetę, ponieważ gołym okiem po prostu nic nie widać.
Pero ya gratis, pues no le
I to jest właśnie duży plus tego, jeżeli weźmiemy dobrego przewodnika, bo jest sporo samozwańczych przewodników, natomiast jeżeli mamy fajnego, doświadczonego, to on potrafi wypatrzyć zwierzątka w takich trudnych warunkach i co ważne, również współpracuje z innymi przewodnikami. Zobaczcie, tutaj panowie sobie pokazują nawzajem, więc nam też przekazał inny przewodnik, gdzie jest leniwiec i dzięki temu współpracują ze sobą i więcej turystów może zobaczyć zwierzęta.
So, the bamboo, the yellow bamboo.
Całkiem niezły bambus. No to mamy tego kawalera, którego wielu tu szuka. O, centralnie na środku. Tak zwany kolega z pracy, którego nie lubicie. Już tłumaczę żart, spieszę z wyjaśnieniem leniwiec. Jakbyście się kiedyś zastanawiali, jak wyglądają spełnione marzenia, to tak.
On się rusza. Ja cię spełniły się moje marzenia, już mogę wracać do domu.
10 minut tu stoimy. 10 minut.
20 minut. Ta ekipa z tyłu się już 3 razy wymieniła. A ta pancia? O tam. Opuść rękę. Dziękuję. Dalej tam jest. Ogląda swojego starego na wersalce. A gdzie byłaś i co robiłaś i ile czasu?
Szczęśliwi czasu nie liczą. Oglądałam leniwca. Byłam przekonana, że zobaczymy leniwca w postaci takiej kupki futra, a on tak pięknie nam zapozował. No po prostu jeszcze dzidziuś był i pan powiedział, że jest starszy niż 3 miesiące, bo był od mamusi oddalony, a jak gdyby był młodszy, to by był przyklejony do jej brzuszka. Piękny leniwiec.
No, tu jest dobrze. Tu jest dobre Mielno.
Jesteśmy już na plaży Manuel Antonio. A piasek parzy w stopy. <laughs> Jest to jedna z kilku plaż w parku i wyróżnia się tym, że ma bardzo ciepłą wodę, potwierdzam. Po prostu jest cieplusieńka. Fale są niskie, więc jest bardzo przyjemnie. To nasze pierwsze chwile w oceanie. Pierwsze w oceanie spokojnym, w Pacyfiku. No pięknie jest. Na naszej rozpisce, co mamy wziąć na wycieczkę, było wymienione właśnie, żeby wziąć strój kąpielowy, ale również <laughs> płaszcz przeciwdeszczowy, bo może się przydać. Na szczęście nie tym razem. No, pięknie tu jest, ale fale są mocniejsze. Oj, faktycznie. Też ciepła jest woda. Przewodnik mówił, że chłodniejsza dla nas w porównaniu do Bałtyku i tak jest super.
Już po kąpieli, jak pewnie widać. Więc też chcę podzielić się pewnym przemyśleniem, jakie tu jest zastosowane. Plaża jest trochę drugorzędna, bo jesteśmy na terenie Parku Narodowego i trochę to jest najpierw Park Narodowy, a potem plaża. Ale co mi się podoba, że ludzie przed wejściem na tą plażę są kontrolowani. Nie wejdziesz tu z papierosami, nie wejdziesz tu z zapalniczką, nie wejdziesz tu z dowolną foliówką, nie wejdziesz tu z plastikową butelką. Może i rygorystycznie, ale przez to żadnego śmiecia tu nie ma. Nie ma agresywnych małp, które chcą zabierać to jedzenie. Nie ma pijanych ludzi, nie ma śmierdzących szlugów. Także, czy to takie złe?
Hops, trochę wody niebieskiej. No i fajno. I na obiadek wchodzimy. Ela ogarnia windę. Czwórka. Tu będziemy jeść obiadek. No nieźle.
Teraz czekamy na nasz obiadek, a tymczasem mam taki pyszny soczek z truskawek, z ananasów, arbuza, pomarańcza, banan, <laughs> miks owoców, ale po prostu przepyszny.
Like all forest and everything.
Z takim widokiem fantastycznym.
Many beaches. And also the Amazonia.
No to jemy tradycyjne kostarykańskie casado. Mamy plantana, mamy kurczaka, mamy ryż. I wymieniłem chyba, co potrzebowałem. Imperial, kostarykańskie lokalne piwo. Mamy tutaj kolegę z Brazylii, koleżankę ze Stanów, z Londynu i mamy Martynę. A Martyna jest mało kostarykańska.
Ja po włosku dzisiaj.
O, ale jest bardzo serowa. A to mamy fantastyczny widok. Ocean Spokojny i Park Manuel Antonio. Końcówka dnia, wróciliśmy z powrotem. Jestem pod hotelem jak wczoraj. Wróciliśmy z parku Manuel Antonio, były kolorowe papugi, był leniwiec, była niesamowicie zielona, fantastyczna plaża w Parku Narodowym. Kosmicznie zielona jest ta Kostaryka. O dziwo kosmicznie smaczna, czego się nie spodziewałem po jedzeniu ryżu z fasolą, ale jest dobrze. No i tyle. Montuję dla Was filmik. Wstałem o 9:30, więc powinienem być wyspany, ale takie szkopuł, że ta 9:30 była w Polsce, więc tutaj 2:30. Położyłem się o 23:00, 3 godziny snu. Może dzisiaj będzie lepiej. Jeszcze raz to świecące drzewo. Co ja się tak na nie uparłem? Dobranoc.